Jeżeli wygrałabym na loterii, i tak pracowałabym w tej pracy. Zosia, gratuluję Ci nowej pracy! Zasłużyłaś na to! Uhu! Gratulacje! O, Marysia, zaktualizowałaś swoje wykształcenie na LinkedInie. Gratuluję! Zasłużyłaś na to! Gratuluję zmiany pracy! Brawo! Wow! Gratuluję bankructwa, na pewno wiele Cię nauczyło. Sukces jest w Twoich rękach! Budowałem firmę od zera. Brawo! Brawo, Julka! Gratulacje, Marcin! Powodzenia w nowej pracy! Wow! Inspirująca historia! Pięknie! Świetny post! Dziękuję, że podzieliłeś się swoją opinią! Dobra robota! Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Serduszko! Emotikonka brawo! Uuu, ciekawy komentarz! Jestem zachwycona! Trzymam kciuki!